Na naszej brodatej kanapie zagościł dzisiaj Łukasz, już nie Ichabod, bo już tylko Łukasz.
Tak.
Oficjalnie imię, nazwisko, starość.
Nawet się ucharakteryzowałem tutaj, żeby się wpisać w ten styl tutaj.
Jest gangsterem, tylko nie zapiął pierwszego guziczka. Pierwszy guziczek zapinasz, wtedy jesteś loko.
Bez przesady, no.
No, to nie jesteś loko. Ale przyszedł, żeby porozmawiać na bardzo poważny temat o konikach Pony, a właściwie o Avengerach, czyli co po Avengers Infinity War, czyli co nam przyniesie czwarta faza, czy chcemy, żeby tutaj miał kolejny wielki zły się pojawił, żebyśmy budowali 8 czy 12 filmów, czy może chcemy, żeby było różne głupie filmy, każdy szedł w swoją stronę, żeby uniwersum nam rozrosło się tak wielko, tak wielko, tak bardzo, by co chwilę można było zrobić właściwie co innego, żeby jeden film prawie w ogóle nie wpływał na to, co się dzieje w innym. Jak ty wolisz? A kulona wyrzuca.
When you said we were going to open Wakanda to the rest of the world, this is not what I imagined.
What did you imagine?
The Olympics? Maybe even a Starbucks?
Do tej pory wszystkie filmy Marvela, każdy z nich musiał wprowadzać coś nowego.
Tak.
Każdy z tych filmów, poza tym, że był swoją własną historią, zazwyczaj, miał za zadanie wprowadzić jakiś element, który można było wykorzystać później. I teraz mamy tego kulminację w postaci Infinity War.
Tak.
Mam nadzieję, że po tym, wiesz, po tym wielkim zamknięciu, po Avengers 3 i 4, ta presja zsiądzie i po prostu będziemy dostawać przez jakiś czas przynajmniej po prostu dobre filmy, które nie będą miały za zadanie przede wszystkim rozwijać uniwersum.
Mhm.
Więc mam nadzieję, że jeśli w tym momencie będziemy mieli takie, wiesz, ustanowione uniwersum z gronem znajomych bohaterów i z paroma pewnie wprowadzonymi nowymi postaciami, to po prostu twórcy filmowi będą mieli trochę więcej wolności, żeby z tych postaci korzystać.
Mhm.
Będziemy mieli team-upy, będziemy mieli luźniejsze filmy, które nie będą, wiesz, gdzie stawką nie będzie przyszłość całego świata, <laughs> tylko, nie wiem, przyszłość dzielnicy albo miasta.
No ale już troszeczkę tego dostaliśmy. No Spider-Man, Ant-Man i Black Panther.
Ant-Man, tak.
Tak naprawdę Black Panther też nie przesadzajmy.
Wiesz, bo jest to pytanie, co po Thanosie? W sensie, jeśli mieliśmy takie wielkie zagrożenie jak Thanos, no w momencie, kiedy nagrywamy, to mamy jeszcze przed sobą, nie wiemy, co to oznacza do końca, ale no, jest budowane jako ten wielki antagonista, który ma jakby mieć ogromną, to ma być pojedynek o wielką stawkę.
Mhm.
No to co po nim? Ale wydaje mi się, że odpowiedzią jest to, że nie, wiesz, sięgać jeszcze wyżej, tylko właśnie się cofnąć jednak do tego bardziej takiego emocjonalnego wydźwięku, do mniejszych historii, dać żyć tym postaciom po prostu.
Mhm.
I jasne, co jakiś czas mogą się trafiać filmy z Avengers, ale jednak postawić przede wszystkim na różne filmy, nie?
No.
But this does put a smile on my face.
Ja akurat się zgadzam, w sensie ja kompletnie nie potrzebuję kolejnego Thanosa, kolejnego Wielkiego złego, który...
Kanga, Galactusa i tak dalej.
Kompletnie, w sensie nie czuję takiej presji, że jeżeli świat nie umiera, to ja nie pójdę do kina. Kompletnie, ja mogę się naprawdę dzielnia. I dlatego dla mnie Spider-Man tak cudownie działa, się świetnie na tym filmie bawię, bo lubię postaci, a mnie w dupie mam to, że coś tam się dzieje.
No, dla mnie Ant-Man, bo wiesz, tam masz pojedynek o pokój małej dziewczynki.
No.
Nie zabrzmiało zbyt dobrze, ale jeśli oglądaliście, to wiecie, o co chodzi.
Nie jeden raz dwóch facetów po 40 w dziwnym, obcisłym, skórzanym stroju biło się o pokój małej dziewczynki.
No, chodzi...
Masz rację, no okej.
Nie, ale ogólnie, wiesz, no, pojedynek się rozgrywał o rodzinę, nie? O jedną rodzinę. I to było bardzo fajne. I rozgrywał się na torze zabawkowym i tak dalej.
Tak.
To było bardzo fajne. Właśnie zmniejszenie tej skali mimo wszystko. Czasami to działa nawet lepiej, nie?
No i akurat też jestem za tym, a zastanawiam się, czy pokusa dolara nie wygra, bo jeżeli Marvel i Disney kupuje sobie powolutku, więc mamy już fantastyczną, powiedzmy za chwilę, fantastyczną czwóreczkę, X-Menów i tak dalej. Czy pokusa tytułu, którym jest Avengers vs. X-Men i oni myślą, Jezus Maria, ile miliardów dolarów będzie z tego, nie będzie zbyt wielka, żeby zrobić to, czyli czwarta faza może nie, ale piąta faza, o tu wrzucimy 8 postaci z X-Menów, wrzucimy naszego nowego Xaviera, który teraz ma pewnie 12 lat, bo dopiero go obsadzą za 10. Zabijemy wszystkie te continuity, które zrobił Fox i będzie rozpierducha znowu. Będziemy budować to, że oni się kłócą.
Wydaje mi się, że to potrwa na tyle dużo, wiesz, na tyle długo, że w tym momencie już jeśli faktycznie pójdą w kierunku tego rozprężenia takiego, a wiele wskazuje na to, że faktycznie pójdą, bo nawet wypowiedzi Kevina Feige na to wskazują, to wydaje mi się, że wprowadzenie X-Men i tych własności Fox do uniwersum będzie trwało tak długo, bo wierząc temu, co mówi Feige, to jeszcze dopiero o tym myślą, jakby jak to wprowadzić i tak dalej.
No. No. Tak. Tak.
Zanim ten deal, który teraz przechodzi przez weryfikację i tak dalej, wejdzie w życie, zanim oni to rozrysują, rozpiszą i tak dalej. Wiesz, to nie jest wprowadzenie Spidermana, jednej postaci, co nie było trudne, bo zrobili dwie wersje scenariusza dla Civil War, w jednej wprowadzili Spidermana, w drugiej nie i tyle.
No. Mhm.
A tutaj mamy w zasadzie masę postaci, masę ważnych marek, jakby nie patrzeć, wiesz, to nie są jakieś nieznane marki, to jest X-Men, które...
Mhm.
X-Men od Foxa cały czas zarabiają, to są cały czas filmy, które odnoszą spore sukcesy, nie?
Tak, to fakt.
No, Apocalypse może nie było zbyt dużym sukcesem, ale poza tym te filmy są i się nieźle sprzedają i są też lubiane przez fanów.
<laughs> Finansowym tak.
Podobnie jeśli chodzi o wszystkie inne tam Foxowe marki, poza Fantastyczną Czwórką oczywiście.
<laughs>
Więc wydaje mi się, że jakby nie ma tej presji, żeby już teraz szybko robić, wiesz, już teraz robić jakieś wielkie eventy z udziałem X-Men.
No. No.
Natomiast z czasem, kto wie, być może, wiesz, wprowadzenie X-Men to będzie szansa do tego, żeby znowu budować coś, ale już nie w oparciu o Avengers, tylko już w oparciu o X-Men, o inne marki zupełnie, nie?
No tak, wiadomo, wiadomo, właśnie. No.
Co będzie czymś nowym mimo wszystko, bo to będą zupełnie inne postacie, inne relacje i tak dalej.
Tak.
A jednocześnie postacie, które do tej pory mieliśmy, budujące uniwersum, będą mogły odpocząć sobie od tego.
No tak.
A czy zastanawiasz się, bo ja na przykład kusi mnie, na pewno już wiemy, że mamy Secret Avengers w tych Avengers. Czyli nagle już mamy dwie drużyny Avengers, więc uczymy widzów, że Avengers to nie jest jedna wielka marka, ale mamy Uncanny, American Avengers, jak naprawdę tym możemy się pobawić, prawda? West Coast Avengers zrobimy, East Coast Avengers i będziemy sobie <laughs> rozwijać. Czy zastanawiam mnie, czy nie kusi ich, żeby pójść w tę stronę, czyli robić mini team-upy, które nie będą jeszcze walczymy z całym światem, ale sobie tutaj, wiesz, na zachodnim wybrzeżu będziemy walczyć, potem na wschodnim wybrzeżu będziemy walczyć i będą te, nie powiem Defendersi, bo wiadomo, że nie o to chodzi, ale że w tę stronę pójdą, ponieważ z jednej strony wydaje mi się, że Kevin Feige jest na tyle mądry, że tego nie zrobi, ale jest to ciśnienie pieniądza i zastanawiam się, co musiałoby się stać, by jednak pójść w tę stronę, w sensie ile z rzędu klap na przykład. Bo tak naprawdę teraz to kurna.
Nie, wiesz, to jest dużą zaletą sukcesu tych filmów jest to, że Marvel, czy Marvel Studios, czy Disney, czy ktokolwiek tutaj podejmuje decyzję, nie musi działać reakcyjnie zupełnie, nie?
Kompletnie, no.
Jakby oni mają swój plan, którego się trzymają, nie? I to widać nawet, nie wiem, po kształcie trailerów czy coś takiego, wiesz. Miałeś na przykład pierwszy trailer do Infinity War, gdzie było masa Black Panthera.
Tak.
Potem miałeś Black Panthera w kinach, który odniósł gigantyczny sukces, a potem miałeś drugi trailer i spodziewałbyś się, że będzie jeszcze więcej tego Black Panthera po tym, jak film odniósł sukces.
No.
A nie było go wcale znowu tak dużo.
Tak.
To jest oczywiście mały, mały przykład, ale myślę, że fajnie ilustruje to, że oni nie działają reakcyjnie, tak jak Warner na przykład, nie?
No tak. No dla mnie to było, to jest jeden z genialnego pomysłu, żeby osadzić w ogóle akcję w Wakandzie, gdzie kilka miesięcy wcześniej idziesz na film o Wakandzie, pokochałeś ją i nagle nie widzisz znowu Nowego Jorku, mówisz, o znowu ten Nowy Jork, tylko Wakanda. To jest jeden z Kurde, no to jest taka różnica pomiędzy Wakandą <laughs> a Czarnobylem?
To jest świeże cały czas, nie?
Gdzie tam się Justice League działo? No nie, bo tam też miałeś, musimy się wynieść poza Nowy Jork.
No właśnie nawet nie wiemy gdzie. To jest jakaś rosyjska wioska gdzieś.
No właśnie.
And get this man a shield.
Czyli oboje się zgadzamy, że prawdopodobnie nie są na tyle idiotami, że zaraz będzie Avengers 5, Avengers 6 i tak dalej, tylko bardziej małe filmiki. Ja też zresztą tak chcę, żeby to szło jak najmniej continuity. Niech oni się w ogóle... Niech...
Ja myślę, że to było na tyle męczące i wiesz, trudne do zorganizowania, że raczej sobie odpuszczą, przynajmniej na jakiś czas.
Mhm.
Biorąc pod uwagę, że Marvel Studios ma teraz taką markę, że czego by nie wypuścili do kin, to i tak się sprzeda, więc nie potrzebują tego wiązać wszystkiego.
Dokładnie. No.
A jednocześnie mają też tą dużą bazę postaci, które mogą właśnie łączyć w team-upy. Ostatnio próbują tych team-upów coraz częściej, nie? W Winter Soldierze miałeś Kapitana Amerykę, Black Widow, w Ragnarok miałeś Thora i Hulka, plus tam jeszcze innych bohaterów.
Mhm. Tak. Revengers, tak.
No, teraz masz Ant-Man and the Wasp, nie jedną postać, tylko dwie. Wydaje mi się, że to jest dobry kierunek mimo wszystko, nie?
Mhm.
Że to jest coś, co możesz napisać w fajny sposób, a jednocześnie, wiesz, nie zasypywać się falą całych postaci, ale też fajnie zagrać tymi postaciami, rozwinąć je i tak dalej w ten sposób.
Tak.
Tym bardziej, że no, możesz na przykład przedstawić w ten sposób nowego bohatera, korzystając z popularności jednego. Wydaje mi się, że to jest dobra droga mimo wszystko.
No to na jaki film, który nie został ogłoszony, bo łatwo powiedzieć, że o, na Captain Marvel na przykład, a na jaki film, który nie został ogłoszony, Czekałbyś, żeby się pojawił w swoim wizerunku rozwoju tego, co będzie po Infinity War? Na kogo, na co? Bo to nie musi być kogo, bo to przecież może być coś, co już widzieliśmy, ale twist.
To znaczy tak, nie wiem, myślę, że to nie jest zbyt prawdopodobne, <laughs> ale jeśli miałbym podać coś, co ja bym chciał zobaczyć, to był film o Sentrym, ale film o Sentrym, który nie wprowadzałby postaci do uniwersum, tylko byłby filmem o Sentrym osadzonym w MCU, który był...
No. Jako thriller psychologiczny?
Nie, on by bazował mniej więcej na tym, czym bazowała ta pierwsza historia Jenkinsa.
Aha, pierwsza seria. Okej.
To, że był taki bohater i wszyscy o nim zapomnieli. Zupełnie.
Okej, dobra.
I Sentry, wiesz, Sentry by... Mniej więcej można by to, myślę, zaadaptować na tym etapie już teraz, kiedy tych bohaterów jest całkiem sporo, kiedy wiemy, że MCU już istnieje jakiś czas.
No.
Może jeszcze, wiesz, nie zaraz po Avengers 4, ale jakoś tak, wiesz, 2 lata później, 3 lata później, coś takiego.
Mhm. Tak. No okej.
Kiedy wiemy, że to uniwersum istnieje jakiś czas, bohaterowie działają i tak dalej. I wprowadza sobie tego Sentrego, który był jakimś bohaterem, ale wszyscy bohaterowie im zapomnieli. My mamy świadomość, oglądając te filmy, że ci bohaterowie mają inne przygody między tymi filmami, tylko o nich nie wiemy, nie?
Tak.
Jest tam to powiedziane, ruszają na misję i tak dalej. Więc spokojnie można by, myślę, wprowadzić na tym etapie postać, która istniała <laughs> gdzieś, ale nikt o niej nie pamięta, nigdy, wiesz, nigdy nie była wspomniana.
No.
No i skończyłaby się tak, jak się skończyła historia Jenkinsa, nie będę spoilował, ale to by oznaczało, że Sentry już by się prawdopodobnie nie pojawił dalej w kolejnych filmach.
Tak. A?
On w komiksach się pojawił, więc to nie jest spoiler, można go dalej wyciągnąć oczywiście, ale ja bym wolał mimo wszystko, żeby to był taki jednorazowy strzał.
<laughs> W ten sposób. Okej.
Projekt, który ktoś mógłby zrealizować z pomysłem, wiesz, jakiś Noah Hawley przykładowy, to jest takie gorące nazwisko oczywiście, więc dlatego
Okay. Kumam. No. A w ten sposób, czyli swoją drogą, czyli filmy, które kompletnie nie, nawet nie chodzi o to, że one są oderwane od continuity, ale to, co się dzieje tam, praktycznie nie wpływa na...
niekoniecznie. Tak, można już na tym etapie coś takiego robić. Nie? To jest to, o czym mówiłem wcześniej, że w tym momencie nie musi być tak, że każdy film musi rozwijać uniwersum, nie każdy film musi wprowadzać postaci, które będą wykorzystane później.
Tak, to fakt, to fakt. Mhm.
A może ktoś by wrócił do tego Sentrego, kto wie. Wolałbym nie mimo wszystko, bo w komiksach to się nie skończyło zbyt dobrze moim zdaniem.
<laughs> Tak.
Ale sama historia mi się bardzo podoba. Samo to, wiesz, bawienie się z pamięcią ogólnie bohaterów, postrzeganie. Myślę, że jeśli zabrałby się za to ktoś, wiesz, z pasją też do komiksów, do tego, jak działa narracja komiksowa, myślę, że mógłby coś fajnego z tego wyciągnąć.
No.
Przenieść trochę ten urok tej komiksowej historii na filmowe.
Mi się od razu nie wiem czemu, ale mi się skojarzył Shyamalan do tego filmu. Ten teraz wracający do formy Shyamalan. Ale przyznam się, że ja na przykład mam całkowicie w drugą stronę, bo ty tak trochę to powiedziałem bardziej poważną, a ja kusi mnie, bo Ant-Man stara się pokazać, jak bardzo komediowy potrafi być Marvel. Ja bym chciał zobaczyć Herkulesa. Herkulesa w Nowym Jorku, który sobie nie może poradzić z tym, że jest Herkulesem w Nowym Jorku. Z chęcią bym tam widział Dwayna The Rock Johnsona, ale to nie musi być on kompletnie. John Cena, ja Johna Cena widzę wszędzie.
Ale po prostu komedię o ziomku, który jest wyrwany z czasu, co robiliśmy w latach 90. i 80. bardzo dużo. Wysyłaliśmy, Boże, He-Mana wysłaliśmy na przedmieścia do różowego Cadillaca, wrzuciliśmy go gdzieś.
Uważam, że to już jest trochę mimo wszystko przerobione.
A ja bym chciał powrócić do tego i pobawić, ale właśnie ja bym chciał się powrócić do tego i pobawić się tymi tropami, które były, więc zrobić film, który jest takim troszeczkę omażem do tych komedii z końca lat 80., bo najczęściej jak dostajemy Fish Out of Water story, to już mamy te tropy tak zrobione boleśnie, a gdy dostajemy superbohatera, którego główną mocą jest to, że się że chleje i że jest bardzo silny i nie najmądrzejszy, taki czasami troszeczkę wersja Hulka trochę, ale pobawić się z tym właśnie, co się dzieje w Nowym Jorku, troszeczkę tak jak robi Netflix, czyli to jest wciąż Nowy Jork, wybuchy i tak dalej, ale przecież coś tu się dzieje w tych barach. No i tutaj mamy stałego bywalca baru, który wypierdziela hektolitry alkoholu i to, co byłoby dla mnie istotne, to to, że po tych filmach, już po tych, kurna, 18 filmach? Jakoś 20 teraz niedługo będzie?
No.
Wszyscy już wiedzą, że są superbohaterowie, więc to, że sobie chodzi koleś ubrany jak Herkules po Nowym Jorku, nikogo nie rusza. I to zmienia mi perspektywę, bo gdyby oczywiście oni, o, Herkules, to...
To prawda.
Ale nie, oni po prostu wiedzą, a okej, dobra, wiemy, kim jesteś, wiesz. Mamy na przykład ubezpieczenie od Herkulesa i mamy agentów, którzy ubezpieczają bary od pojawienia się Herkulesa. I zrobienie czegoś tak bardzo nie superbohaterskiego, bo wydaje mi się, że to jest droga w dobrą stronę, to co Ant-Man pokazał.
Mhm.
Że nie idźmy w romanse, ale chodźmy w coś kompletnie nie superhero.
Nie, no jasne, to jest, wiesz, to pójście w kino gatunkowe to jest taka jedyna nadzieja, żeby ten cały gatunek superhero się nie znudził, nie? Mimo wszystko.
Tak, tak, nie umarł od razu.
Żeby właśnie gatunek superhero nie był gatunkiem, żeby to była tylko baza do robienia filmów w różnych stylach, nie?
Tak, tak.
Myślę, że spokojnie coś... Myślę, że Marvel kombinuje w tą stronę, mniej lub bardziej odważnie. Fox tym kombinował i wyszło mu całkiem nieźle.
Nie wiemy, co wyjdzie z New Mutants. Znaczy wiemy, że będzie coraz... Każda wiadomość mówi, że będzie coraz gorzej, ale...
Ja mam teorię, jak jest z New Mutants, więc...
Że jak bardzo źle, czy... <laughs>
Nie, wydaje mi się, że po prostu studio się bało zrobić horror.
Mhm, no dokładnie.
Wiesz, reżyser chciał zrobić horror i stwierdzili, nie, nie, jednak nie zróbmy, nie robimy horroru, bo to się nie sprzeda.
Mhm.
Wyszło It, był sukces i stwierdzili, dobra, róbcie horror.
<laughs>
Więc dali im, wiesz, kolejny rok, żeby po prostu dokręcili sceny, przerobili to na horror.
No tak, bo jest za mało straszne.
Mieli to wydawać na początku roku. Wydaje mi się, że to przesunięcie na koniec roku będzie korzystne tak naprawdę.
To głupio brzmi, ale ja dobrze życzę <laughs> Foxowi, mimo tego, że wydaje mi się, że to nie jest najmądrzejszy pomysł. Ja bardzo bym czekał na film, który będzie kryminałem noir. To może być tam nawet Moon Knight wrzucony. <laughs> Byłoby to ciekawe, bo byśmy mieli to jedną z najlepszych cech noir, kiedy mamy wewnętrzny monolog bohatera, tu byśmy mieli wewnętrzną rozmowę bohatera, gdzie kilka głosów można byłoby dać różnych postaci.
Och. Ja bym bardzo chętnie zobaczył Moon Knighta, ale jednak chyba w wersji serialowej. Prędzej.
Tak mi się wydaje, że łatwiej go zrobić i więcej można zrobić, a film może to uciąć.
No.
Dobra, no to mamy swoje ulubione filmy, tak mi się wydaje. A czego się najbardziej byś bał po Avengers? Bo to tak może na domknięcie klamry, czego byś najbardziej nie chciał zobaczyć?
Czego bym nie chciał zobaczyć?
Nie chciałbym takiego naprędce wprowadzania tych nowych postaci, tych, wiesz, marek, które będzie Marvel miał teraz.
Kupiliśmy <laughs> i tak dalej, no.
Tak, że jak mamy X-Men, to róbmy szybko film o X-Men, jak mamy Fantastyczną Czwórkę, to róbmy szybko byle. Mam nadzieję, wydaje mi się, że tak nie zrobią.
No.
Wydaje mi się...
Albo Kang na końcu Infinity War 2. To byłoby...
No, nie, wydaje mi się, że...
O.
Jestem przekonany, że mimo wszystko tak nie zrobią. W sensie, wydaje mi się, że Marvel ma świadomość tego, że ich marki, które mają, są wystarczająco silne, żeby nie musieli jak na koniecznie, wiesz, inwestować w te nowe i mogą je spokojnie wprowadzić, ale tego bym się bardzo obawiał, bo to jest coś, co, wiesz, co wielu studiów by zrobiło.
Mhm. Tak.
Mamy tą markę, wrzućmy ją szybko i żeby było.
No. Musimy jak najszybciej zarobić, bo spadnie popularność, bla, bla, bla.
No i oczywiście nie chciałbym tego, o czym mówiliśmy, żeby znowu było budowanie do jakiegoś wielkiego eventu i tak dalej.
No.
Wydaje mi się, że przerabialiśmy to już. Było fajnie, ale gdybyśmy mieli powtórkę teraz rozrywki, to by nas już to mimo wszystko zmęczyło.
No.
Wiesz, teasowanie jakiegoś przeciwnika, który się pojawia i tak dalej.
No, no, no.
Myślę, że ten czas się już skończył i trzeba spróbować czegoś nowego mimo wszystko.
<laughs> To ja powiem w drugą stronę, ponieważ dla mnie tym, czego się najbardziej nie chciałbym zobaczyć, to dostajemy plotki odnośnie film kumpelski Falcon i Winter Soldier, film o Czarnej Wdowie. Naprawdę nie potrzebujemy po tych wszystkich rzeczach Scarlett Johansson, która już z każdym rokiem no, ma dosyć, mi się <laughs> wydaje, powolutku tej roli, która wraca, by opowiedzieć jeszcze raz historię o tym, jak ona straciła swoje niewinność i tak dalej. Jest mnóstwo innych postaci, które może ten sam story arc, plus jest mnóstwo kobiecych postaci. Więc ja nie chciałbym, żebyśmy zobaczyli, kto nam przeżył po Infinity War i kogo możemy jeszcze wykorzystać, jakoś tak wycisnąć dolarki. Wiesz, no Iron Man 4,5, jeżeli przeżyje, Kapitan Ameryka 4,5, jak przeżyje, coś w tym rodzaju. Jeżeli chcemy się odciąć, to wykorzystajmy ten fresh start właśnie.
Nie, bo bym się chciał, żeby to odwrotnie działało, że to nie jest tak, że wiesz, że Marvel stwierdza, musimy zrobić film o Czarnej Wdowie.
Mhm.
Wynajmijmy kogoś, żeby nam zrobił film o Czarnej Wdowie.
Tak, tak.
Wydaje mi się, że do tej pory to trochę nie działało na zasadzie, to chyba Thor 2 na przykład tak powstało, że zróbmy sequel do Thora, weźmy tego typa, co Grę o Tron kręcił i pewnie zrobi coś dobrego.
O. No.
No nie, no nie. Wydaje mi się, że to powinno działać odwrotnie. To jest tak, że jak twórca przyjdzie do Marvela i zaprezentuje jakiś ciekawy pomysł, da jakiś dobry pitch, to wtedy powinni mu dawać zielone światło, jeśli faktycznie uznają, że to ma szansę się udać.
No. Mhm. Tak.
Tak Guardians of the Galaxy powstali. James Gunn przedstawił swój pomysł, Marvel to kupił.
Mhm.
Tak Thor Ragnarok działał, nie?
Tak, Ragnarok.
To jest tak, że no, dokładnie.
Black Panther to samo zresztą, więc...
To są filmy bardzo autorskie, gdzie widać rękę twórców, bardzo, mimo że oczywiście są filmy będące częścią dużego uniwersum, filmy oczywiście, które mają zarabiać przede wszystkim, ale czuć tam, kurczę, jednak mimo wszystko sporo autora i to jest bardzo fajne.
Mhm. Tak. Mhm. A...
Chciałem, żeby tak to wyglądało, że jednak te filmy powstają dlatego, że ktoś chciał stworzyć taki film i znalazł odpowiednią postać do tego, znalazł odpowiednią historię do tego i oczywiście przy współpracy i tak dalej się udało. A nie na zasadzie, że kurczę, przydałby się czwarty film o Iron Manie, nie?
No właśnie, ja się tego strasznie obawiam, bo...
Nikt nie chce co prawda go robić, ale znajdziemy na pewno jakiegoś typa, który napisze scenariusz, no bo co za problem. Ktoś go tam wyreżyseruje i powstanie.
I hajs zarobi. To jest najgorsze, że ten film na siebie zarobi, więc tutaj jest taka ogromna pokusa, że ten pieniądz jest tyle od ciebie, no nie?
I zarobi, nie? Ale wiesz, z drugiej strony tyle czasu nie zrobili Iron Mana 4, nie?
A mogliby.
No bo jest Iron Man 3,5, czyli Spider-Man, czyli <laughs> jestem tatą po raz pierwszy.
No, ale wiesz, ale wciąż Iron Man 3 zarobił tam ponad miliard dolarów.
Ohoho.
Spider-Man tyle nie zarobił. Zresztą w ogóle kasa za Spider-Mana poszła gdzie indziej, nie?
<laughs> Mhm.
Nie do Marvela. I wiesz, wyobrażałbyś sobie, że jeśli zrobili Iron Mana 3 i on się sprzedał tak świetnie, no to od razu ogłoszą Iron Man 4, ale tego nie zrobili, więc to jest dla mnie mimo wszystko nadzieja, że jednak nie działa to w ten sposób, nie?
No. No tutaj plan, tak. No i swoją drogą Winter Soldier, mimo tego, że jest uważany za najlepszy film MCU, też nie zarobił, też nie jest najlepiej zarabiający film MCU, więc na przykład mogła być reakcja kurna, ten film nie sprostał naszym oczekiwaniom finansowym, bracia Russo sio, a jednak ufamy braciom Russo po...
To, że wiesz, to sprostał mimo wszystko. W sensie, wiesz, no film musi zarabiać miliardy dolarów, żeby być zyskowny, nie?
<laughs> W sensie, tak, ale nie, ale on był, o dziwo, był nie tak zyskowny jak na przykład, wiesz, no tam...
Ale Civil War też nie była, bo to był film, wiesz, z tytułem Kapitan Ameryka, pewnie jakby się nazywał Avengers.
Tak, no. Ogromny. No.
Ktoś mądry kiedyś powiedział, że jak ten film nazywałby się Avengers, to pewnie by zarobił więcej. Ja się z tym zgadzam, natomiast, ale co z tego, i tak zarobił.
No.
I tak się zwrócił, i tak Disney ma pieniądze z tego, więc.
Tak. I nie są, na szczęście Disney przynajmniej na ten moment nie jest aż tak chciwy. W sensie, nie, tak jak na przykład plany wobec Ant-Mana nie były, żeby zarobił miliarda, wobec Black Panthera, Black Panther nie miał zarobić 800 milionów, ma już miliard 200 milionów, kurna.
No.
I to jest cudowne podejście, cudowne mówię, studio wymaga od ciebie, żeby twój film zarobił 800 miliardów. To jest dobre podejście. <laughs> To jest, ale tak naprawdę, nawet nie, tak naprawdę jak gdzieś wychodziły, najpierw było chyba 650, coś takiego na świecie.
No. Nie wiem, czy liczyli na tyle nawet. Powiedziałem, że nie. Podejrzewam, że chcieli, żeby zarobił coś i tyle.
Tak, czyli dwukrotnie, naprawdę to było, to jest fascynujące, jak bardzo ten film potrafił zaskoczyć. Ale ta cierpliwość Marvela mnie bardzo, bardzo cieszy i chyba na koniec wydaje mi się, że jeszcze jeden film, którego nie ma w planach, ale moim zdaniem się pojawi, to będzie Kamala Khan, czyli nasza Miss Marvel. Szczególnie, że gdy już mamy Captain Marvel, to przecież tak łatwo pokazać plakaty Captain Marvel, u Miss Marvel i tak dalej.
Nie, to prawda.
Co więcej, ona może pojawić w jakimkolwiek innym filmie po prostu jako dziewczynka, która tam widzi.
Tak, ale wiesz, masz już te grono młodszych bohaterów, masz Spidermana, masz Shuri, spokojnie można do nich dorzucić Kamalę i wiesz, i budować nową publikę, nowe pokolenie fanów Avengers w tym momencie, nie?
Young Avengers. <laughs>
My się zestarzejemy, zaczniemy oglądać tylko filmy psychologiczne i sensacyjne, a młodsze pokolenie znajdzie swoich bohaterów, nie?
Najwyższy czas, najwyższy czas. No. A.
W tym momencie.
No a swoją drogą, znowu, jeśli chodzi o gatunki, to są dwa filmy, albo jedną albo drugą wersję, którą ja bym strasznie chciał zobaczyć w wersji komiksowej w czwartej, piątej, szóstej fazie, 12 Gniewnych Ludzi, gdzie oskarżonym jest najlepiej mutant, szczerze powiedziawszy. To byłoby fajne, bo bawimy się uprzedzeniami, a nie musi to być pokazywanie uprzedzeń przez pikiety, czyli Brett Ratner, albo Zabić Drozda, gdzie właśnie mamy oskarżonego, albo właśnie, najlepiej by było, gdyby oskarżony był nie mutantem, który popełnił zbrodnię na mutancie, a bronił go mutant i wtedy mamy Hanka McCoya jako detektywa na przykład, nie, przepraszam, jako prawnika. Bo ja bym chciał, żebyśmy się pobawili pewnymi tropami. Naprawdę jest tutaj dużo, oczywiście nie musimy kopiować filmu, ale nie idźmy tylko i wyłącznie w skakanie i mordowanie się i To już kreskówki mamy od tego. Możemy zrobić dużo, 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 dużo więcej.
O, ja bym Thunderbolt zobaczył jeszcze.
O, dobra, no. Thunderbolts zrobione lepiej niż Suicide Squad, co nie jest trudne.
No. Ale to jest dobry koncept, zrobienie, wiesz, filmu, gdzie masz grupę bohaterów, gdzie część chce faktycznie się zrehabilitować, część jest tutaj dla zysku, część ma jakieś inne cele. Myślę, że fajnie by można to ograć.
I nawet, i kurczę, i możemy to zrobić nawet.
I Baron Zemo wraca, bo Daniel Brühl jest zajebisty.
Baron Zemo wraca. Baron Zemo wraca. Mamy Bucky'ego, który nim przewodzi, bo możemy tę wersję przyjąć. Jak mamy wersję, gdzie Hawkeye im przewodzi.
Ej, nie no. Ale Bucky jest poszukiwanym przestępcą, więc spokojnie mógłby na przykład sam się zgłosić do takich Thunderbolts, żeby się zrehabilitować w oczach świata na przykład, nie?
Możemy sobie wybrać, kto. No w sumie. Oh. No.
To by działało.
Thunderbolts, tylko że ja akurat jestem fanem tych wersji jeszcze nie. Ennisowa cudowna, ale ja wolę te wersje trochę mniej depresyjne, gdzie nie ma zjadania dzieci i takich <laughs> rzeczy. Dobrze, to chyba wszystko wiemy. Nie wiem, czy coś jeszcze na koniec odnośnie Marvela i co będzie po Infinity War? Koniec świata.
Ja myślę, że będzie dobrze. To będzie dobrze. W sensie...
I DC przejmie. I wtedy DC tak na ostatniej prostej.
Ja myślę, że Marvelowi się też przyda konkurencja. Wydaje mi, właśnie o tym nie wspomnieliśmy.
A, właśnie, no.
Bardzo fajnie, jakby mimo wszystko DC w międzyczasie się ogarnęło i wiesz, zaproponowało coś ciekawego, bo konkurencja się przyda.
Tak. No.
I przydadzą się nowe pomysły. Myślę, że Fox w ostatnich latach, wiesz, wprowadził parę nowych rzeczy.
Próbuję. Przynajmniej próbuję.
No, z sukcesami zresztą. I wydaje mi się, że to trochę też... Myślę, że Kevin Feige miał o czym myśleć, patrząc na sukcesy, wiesz, Deadpoola, Logana i tak dalej. Chciałbym, żeby Warner Bros. Mimo wszystko, wiesz, doskoczył do tego poziomu i też potrafi zaproponować coś innego.
No.
Może z Shazamem na przykład, może z jakimiś innymi filmami.
Trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki za to, żeby tam było cokolwiek. Dobra, no to wydaje mi się, że wszystko wiemy. Zatem wiemy, co będzie po. Mamy nadzieję, że będzie chociaż coś poza... Niech będzie coś poza Marvelem i będziemy zadowoleni. Naprawdę to nie jest tak, że jak jest... Chociaż bardzo, gdyby był crossover My Little Pony i Kapitan Ameryka, ja bym oglądał oczywiście. Miłość, przyjaźń i The American Way. A wy, jeżeli chcecie więcej takich filmików obejrzeć, oczywiście możecie zajrzeć na stronę Łukasza Stelmacha Ichaboda, do niedawna samego Ichaboda, teraz już Łukasza Stelmacha. A jeżeli chcecie wspierać nas, no to oczywiście wejdźcie na www.patronite.pl/Brody z kosmosu i tam oczywiście możecie zostać super patronem i karać mnie na przykład, zmuszając mnie, żebym poszedł na taki film, jaki wy chcecie. Czyli jeżeli chcecie, żebym poszedł na Kobiety Mafii 3, zostajecie super patronem i wy decydujecie, ja muszę iść, muszę zrecenzować, więc dla tych, którzy kochają mnie krzywdzić, to jest idealna opcja. Ale przypominam, na koniec jeszcze raz, subskrypcja kanału, wejdźcie na patronite.pl i zajrzyjcie na ten filmik, który YouTube wam gdzieś tutaj podpowiada. Na razie.